Wystawa Nie ocenzurowano. Polska sztuka niezależna lat osiemdziesiątych ma za zadanie przedstawić zjawisko specyficzne, właściwie zjawisko, które nie ma swojego odpowiednika w historii sztuki właściwie pod żadną szerokością geograficzną ani w żadnym czasie. Jak wiadomo, trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku reżim komunistyczny wprowadził stan wojenny i właściwie całe społeczeństwo tym aktem stanu wojennego zostało dotknięte. Duża część społeczeństwa zrezygnowała z życia publicznego, przeniosła się jakby do działalności podziemnej, a robotnicy najczęściej manifestowali na ulicach, strajkowali w zakładach pracy, słynne wypadki w kopalni Wujek, a więc były też ofiary. I artyści, którzy, i twórcy w ogóle, bo nie tylko sami artyści plastycy, ale twórcy postanowili włączyć w ten ruch protestu społecznego, mianowicie tak jak umieli, to znaczy poprzez swoją twórczość. Stworzyli alternatywny ruch kultury wobec polityki kulturalnej władz. Bojkotowali wszystkie instytucje państwowe, bojkotowali sale wystawowe, sale koncertowe, teatry, telewizję publiczną, gazety publiczne. Wszyscy, cały ruch oficjalny został jakby wysączony z najwybitniejszych twórców. Stworzony ruch niezależny jest dość obfity, dlatego że to są tysiące dzieł, które powstało w tym czasie, około tysiąca siedmiuset artystów, którzy uczestniczyli w tym ruchu, setki wystaw, masę różnych inicjatyw artystycznych. Oczywiście wystawa, na którą tutaj Państwa zapraszam, jest tylko małym wycinkiem z tego zjawiska.